Z Ewangelii według świętego Łukasza. Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Korzystając z tej pięknej chwili, z tego, że po raz kolejny spotykamy się w Boże Narodzenie, w naszej pięknej wspólnocie Kilku Słów o Słowie, chciałbym, żebyśmy na chwilę zatrzymali się na tej pięknej scenie. Oto Maryja bierze do serca wielkie tajemnice, które stały się jej udziałem. Wiemy dobrze, że te najpiękniejsze chwile, chwile spotkania z Bogiem, nie dzieją się w sposób zewnętrzny. Dokonują się w tajności serca, w tajemnicy, opieczętowanej tajemnicy naszych serc. Bądźmy ludźmi serca, bądźmy ludźmi, którzy yy, gdzieś głęboko w sobie, w tym sanktuarium yy, spotkania Boga z człowiekiem, jakim jest nasze serce, doświadczają, yy, że On jest blisko i że kocha, i że się nad nami pochyla, i że właśnie w ten tajemniczy, ukryty sposób chce wypełniać nasze życie. Niech się tak stanie. Wszystkiego, co najpiękniejsze na te święta i do zobaczenia jutro.